Bukolandia to dziwna kraina, która lubi, lubi się chować na drzewie. Gdzie się kończy, a gdzie się zaczyna? <laughs> Nie wiem! Bukolandia, Bukolandia tętniąca życiem, ma windę, windę, windę i gniazdo na czubku. Po gałęziach, po gałęziach biegną ulice, przy nich norki, domki, domki i budki. Bukolandia, czy lato, czy zima, Bukolandia, czy jest, czy jej nie ma. Bukolandia, czy to jawa, czy to sen, może bajka, może drzewo, nie wiem, nie wiem. Od niedzieli, od niedzieli aż do soboty, na gałęziach i w korzeniach i w windzie. Spraw obroty, spraw obroty, kłopoty, psoty, jeden dzień od drugiego jest inny. W Bukolandii, w Bukolandii, czy lato, czy zima, czas nie stoi, lecz biegnie po schodach. Każdy dzień, każdy dzień, każdy dzień się inaczej zaczyna, każdy ranek to nowa przygoda. Bukolandia, czy lato, czy zima, Bukolandia, czy jest, czy jej nie ma. Bukolandia, czy to może bajka, może drzewo, nie wiem, nie wiem.
O, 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 sia! Ojej, ojej, co ja narobiłam? Kichnęłam, aż liście pospadały. Ojej, ojej. To wszystko przeze mnie, kiwaku. Asia! O, ojej, żeby tylko... Wstaję, jak nie kichnę. Owsia! Ojej, ojej. Jak kichnęłam, to liście o, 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 spadły z drzewa. O, o, asia! Ojej, ojej. Co ja narobiłam? Ojeju, jej, co ja narobiłam?
Czy coś się stało, Zębulo?
Kichnęłam i połowa liści spadła z drzewa. Osia! Kichnęłam drugi raz. Osia! I wszystkie liście opadły.
Rzeczywiście.
Boję się, że od mojego ki ki kichania Bukolandia może się przewrócić. Najlepiej, jak sobie pójdę daleko. Nie chcę, żeby komuś stała się przeze mnie jakaś krzywda.
Aha. Zębulo, nie możesz odejść. Jesteś przeziębiona.
Bulber, puść mnie! Moje kichanie jest niebezpieczne. Może ci nawet urwać gło... O, o, głowę.
Wiedziorku, Wiedziorku!
Proszę krzyczeć za godzinę. Doradca Wiedziorek jest w tej chwili bardzo zajęty. A, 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 psich!
Wiedziorku, Zębula chce odejść z Bukolandii.
Aha, w takim razie potrzebny będzie doradca Wiedziorek.
To przez moje kichanie spadły liście.
To tylko proszę ciebie.
Jedzenie?
Jęczenie.
Op, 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 psik! Uuu, takie coś to katastrofa! Zatkany nos, w zaniku głos, polikłofa, katastrofa!
Zębulo.
Dreszcze.
A, a gdzie podziała się trzęsawka Bulbera? A, pff, no.
Ja nie kicham, nie trzęsę się, bo...
Bo?
Bo... Bo... Bo wypiłem naparek na katarek. Jestem wzmocniony i żadne dreszcze nie mają siły mną potrząsać.
Akurat. Jesteś inny.
Ja? Jestem inny?
Piję naparki na katarki i nie choruję. Najlepiej, gdyby sobie poszedł, bo będzie jeszcze gorzej.
No co wy? Przecież to nasz Bulber.